No trochę mi się przysnęło, ale co z tym węglem zrobić?
Proszę pana, ten węgiel, to wie pan co? Słucha pan, bo ja w tym momencie, proszę pana, piję, nie? Piję za pana konia.
O kurwa. No ale to...
Ale proszę pana,
Ale koń też by się chciał napić.
ale proszę pana, pana koń mnie zadziwia. On ze Śląska do Rypina, jeszcze do Gdańska jeszcze. Ja za jego zdrowie piję.
Pamięta.
No do Gdańska nie pojedzie, dopóki nie zapłaci, hopie. Hopie. Ranisz moje serce.
Ale proszę pana, ja nie zapłacę.
No to co ja z tym węglem? Wiesz, co rodzina powie, jak wrócę z tym węglem?
Płacę, bo moja żona... Proszę pana, ja nie zapłacę, bo moja żona się kłóci, że ona węgla nie zamawiała.
Powiedz, że on nie ma żony.
Halo?
Ale to nie jest... To jest ekogroszek. Halo.
Halo, panie węglowy?
<laughs> Ja mam słaby zasięg tu z Woźnicy.
A, tracę cię, tracę cię. Nie, nie.
Jak się uśmiechniesz, to nie stracisz.
Ta klacz jeszcze żyje?
To nie klacz, to rasowy ogier.
A, rasowy ogier. Ale żyje.
Żyje, przecież on musi żyć, on zarabia.
Panie, panie, a ja mam takie pytanie.
Pytaj.
Ile za tonę węgla?
No jak ile?
No ile za tonę węgla?
Promocja.
500.
500? Panie, czy pana nie pojebało?
Powiedz, że w sklepie 800 kosztuje.
Panie, dwie stówy mogę dać.
Ile? Dobra, już kurwa się nie targujmy. Nawet 200 może być. Ale kurwa ja muszę za ten węgiel kasę dostać.
Panie, poczekaj pan, bo przerywa. Panie, ile?
Może być nawet 200, ale ja kurwa nie będę z tym węglem wracał.
Panie, jak pan weźmiesz za tonę węgla 200 zł, to ja wezmę.
Dobra.